Hej, cześć, siemano, siemaneczko, jestem Pawel Sky i witam was, moi drodzy, w dosyć takim nietypowym odcinku, bo zazwyczaj jest to gra, jest to odcinek z jakiejś danej gry, ale moi drodzy, chciałem powiedzieć przykrą rzecz, yy, którą bałem się, że nadejdzie. <clears throat> Niestety. Moi drodzy, <clears throat> nie wiem, jakoś nie chce mi to przejść przez gardło, ale niestety muszę to wam powiedzieć, ponieważ jest to koniec. Jest to koniec pewnej ery w moim kanale, życiu, <laughs> czymkolwiek to było. Szczerze powiedziawszy, tyle ile ja włożyłem pracy jakby w ten kanał, to nie jest nic takiego, co normalnie bym zrobił według mnie, bo <clears throat> tak jak mówię, tyle ile ja tutaj się namęczyłem z tymi niektórymi <laughs> grami, to jest naprawdę coś, yy, no od, w sumie może nie tyle co się martwiłem, prawda, ale chodzi mi o sam fakt, że bałem się, że w końcu nadejdzie ten moment, że będę musiał powiedzieć, że kończę z YouTube'em, z kanałem, ze wszystkim. No i co? No i nie wiem, co mam więcej powiedzieć. Szczerze powiedziawszy, strasznie ciężko się z tym czuję, że to, że to się dzieje. <clears throat> Bo szczerze myślałem, że chociaż dotrwam do następnego miesiąca. Ale moi drodzy, <clears throat> może nie tyle co kończę z YouTube'em, ale kończę z daily. Odcinki, jak sami wiecie, czasem pojawiały się codziennie, czasem nie, no ale moi drodzy, <clears throat> daily nie będzie zachowywany cały czas, prawda? To wszyscy o tym wiemy. Moi drodzy, co chcę powiedzieć, to to, że nie będzie już daily na kanale. Nie będą odcinki się pojawiały co dwa dni, co trzy dni, co cztery dni, codziennie. Będę, będą one pojawiały się dwa razy w miesiącu, może trzy razy, no zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Także moi drodzy, dziękuję wam za to, że byliście ze mną. I wiem, mówię tak, jakbym się żegnał z tym kanałem, ale nie, moi drodzy, nie żegnam się jeszcze z nim. Bo tak jak mówię, za dużo pracy włożyłem w ten kanał, żeby teraz kończyć to, co zrobiłem. I te wyświetlenia mnie bardzo cieszą, że naprawdę oglądacie te filmiki i to wszystko. No i co? Koniec daily, ale spokojnie. To jeszcze nie koniec kanału. Także e, tyle w sumie. E, tyle mam do powiedzenia. E, no i widzimy się w jakimś z odcinków, nie? Na razie.